Jeśli kto nie kocha Pana, niech będzie przeklęty. Maranata. To jest 1 Koryntian, 16 rozdział, werset 22. <clears throat> Oczywiście w pewnym określonym kontekście. Kontekst jest taki, że generalnie w zborze korynckim byli ludzie, którzy powinni kochać Pana, powinni, poznawszy Go, cieszyć się z tego, że przyszedł, rozumieć, że zmartwychwstał, rozumieć, że umarł za nas właśnie w nasze miejsce przez śmierć krzyżową. No i generalnie jakby to jest podsumowanie pewnego wątku, który się w całym pierwszym liście do Koryntian pojawia i to jest taki wątek napominający dla ludzi, którzy powinni oprzytomnieć, którzy powinni się nawrócić, mimo że są członkami widzialnego Kościoła, ale ewidentnie apostoł Paweł rozpoznaje, że ich świadectwo wiary stoi pod dużym znakiem zapytania ze względu właśnie na czy to problemy moralne, czy to problemy w doktrynie, w zrozumieniu doniosłości przyjścia Chrystusa. Dlatego takie twarde słowa na koniec. Kto nie miłuje Pana, niech będzie przeklęty. Także nie chodzi tutaj o ludzi niewierzących, którzy po prostu muszą się nawrócić, bo Ewangelii jeszcze nie poznali, ale raczej o tych, którzy przyjmują Ewangelię, czy pozornie przyjęli Ewangelię, ale tak naprawdę ją w praktyce odrzucają. No i drugi fragment tego wersetu to Maranata. Panie, Pan nadchodzi, Panie, przyjdź. I w jakimś sensie ono skupia, myślę, właśnie w kontekście Adwentu, bo mamy niedzielę Adwentu, skupia taką ważną myśl w sobie, to znaczy, że jest jedno przyjście i drugie przyjście. To pierwsze przyjście trzeba umiłować. To pierwsze przyjście jest po to, żeby kochać Pana Jezusa, żeby rozpoznać Go, żeby Go zaakceptować, żeby powierzyć Mu swoje życie i mam nadzieję, że to zrobiłeś. A jak tego nie zrobiłeś bądź nie zrobiłaś, to Cię zachęcam, żebyś ten Adwent właśnie jako czas przygotowania, jako czas na refleksję nad swoim życiem zainwestował, czy zainwestowała w modlitwę, w myślenie nad tym, kim jest Jezus Chrystus, dlaczego przyszedł, dlaczego to jest takie ważne. A więc to jest pierwsze przyjście, przyjście Pana Jezusa, które wspominamy w trakcie świąt Bożego Narodzenia. Ale tak naprawdę ten Adwent, czy to przygotowanie do świąt pierwszego przyjścia Pana Jezusa, chrześcijanie zawsze, myślę, w takim dobrej intuicji duchowej rozpoznawali jako pewien czas na przygotowanie na przyjście drugie. Na to przyjście drugie, do którego tutaj apostoł Paweł wzdycha: Panie, przyjdź. Czy Pan nadchodzi? No, a my mamy to rozpoznać, jakkolwiek byśmy tego nie interpretowali. No i tak jest, słuchajcie, że czekamy na to, czy wczuwamy się w tę atmosferę tych świąt, wczuwamy się w tą atmosferę tego, jak Jak w bardzo różny sposób ludzie podchodzili do pierwszego przyjścia Chrystusa, żeby zweryfikować swoje serca i być gotowym na Jego powtórne przyjście, na które cały czas czekamy. I życzę Wam, żeby ta dzisiejsza niedziela była takim czasem weryfikacji, czasem radości, czasem pokoju, ale też czasem, w którym właśnie nasze serce będzie sprofilowane we właściwy sposób, czekając na powrót naszego Pana, ciesząc się z Jego pierwszego przyjścia. Niech tak się właśnie w Waszym sercu wydarzy. Niech ta niedziela to wzmocni, wesprze, zachęci i skieruje nas do uwielbienia. Panie, dziękujemy Ci za Twoje pierwsze przyjście, dziękujemy za Twoje drugie przyjście, za to, że żyjemy w tak szczególnym czasie, Panie, że możemy Ciebie znać i możemy na Ciebie oczekiwać. Daj, Panie, aby nasze serce było wdzięczne. Duchu Święty, zmieniaj nas, abyśmy Tobie się podobali. Ojcze, pobudzaj nas do innego życia swoją miłością. I Panie Jezu, czekamy, aż przyjdziesz. Bądź uwielbiony, zmieniaj nas, zmieniaj nasze życie. Tobie niech będzie chwała we wszystkim. Z Bogiem i do zobaczenia.